Cześć, cześć, witam Cię, Krystian z tej strony. Kochani, dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam krótką historię, e, krótką, tak naprawdę z życia wziętą historię, gdzie pewna osoba postanowiła działać w internecie, ale jak to zrobiła? Zaraz to usłyszysz. Zapraszam. Kochani, ostatnio miałem spotkanie ze starym znajomym. Powiedział mi, że obserwuje mnie od dłuższego czasu i tak dalej, i tak dalej. I zastanawia się nad jedną bardzo ważną rzeczą. Bo w grudniu miał lecieć tam gdzieś na jakąś wyspę. Wycieczka miała kosztować ponad dziesięć tysięcy złotych. On miał przygotowane piętnaście i się zastanawiał, czy włożyć te pieniądze w biznes online, czy może po prostu pojechać, polecieć na wycieczkę, na wyspę, e, tam na tydzień czy tam na dziesięć dni, posiedzieć, poodpoczywać chwilę, pogrzać tyłek i wrócić. I prześledziliśmy razem wspólnie jego poprzednie lata działalności. Tak, on wcześniej nie miał styczności z biznesami online, po prostu prześledzi-, prześledziliśmy jego historię. I z tej historii wynikało, że cały czas pracuje na etacie. Co roku jeździ ja jakieś dwa, trzy razy w roku na jakąś właśnie wycieczkę tego rodzaju. Ma takie możliwości i sobie lata. Ale jednej rzeczy mu brakuje. Ponieważ tam też ma jakiś kredyt, już nie wiem na co dokładnie, ale, ale musi go spłacać. No i te wycieczki i tak dalej. No i cały czas jest uwiązany z pracą na etacie. I doszliśmy do tego i on, i ja mówię, słuchaj, jak teraz pojedziesz znowu na tą wycieczkę, to znowu będziesz miał chwilowe pewnie szczęście, jakieś tam chwilowe wspomnienia, ale dalej będziesz miał w głowie to, że ciągle musisz po prostu pracować na etacie, że ciągle musisz tam tyrać po to, aby po prostu jechać sobie na wycieczkę, e, czy tam coś kupić i tak dalej. I wtedy po chwili e, rozkminek, po chwili roz-, rozmowy, mm, doszedł do wniosku, że nie ma to żadnego sensu. Ponieważ on chciał zmienić coś w swoim po prostu życiu finansowym, że tak powiem. I tutaj sprawa była tak naprawdę jednoznaczna po naszej rozmowie, tak? Po prostu doszedł do wniosku, że nie warto teraz jechać na wycieczkę, a lepiej jest po prostu zainwestować te pieniądze w biznes, aby po prostu pomnożyć te pieniądze, aby pieniądze robiły pieniądze, aby Doszło w końcu do czegoś takiego, że ten gość nie będzie musiał tyrać cały czas, a wypracuje sobie taki kapitał, wypracuje sobie takie procenty, takie zyski, takie przychody, że będzie mógł sobie spokojnie w pewnym okresie już czasu żyć tylko z tego, tak? Bo to jest osoba, która chce działać, chce robić więcej oczywiście i nie tylko wkład własny, ale też działanie marketingowe. I doszliśmy do wniosku, że tak, zaczyna działać i taką decyzję podjął. I widzisz, takich przykładów jest setki, jak nie tysiące, albo nawet miliony. Ludzie po prostu wydają pieniądze na prawo i lewo, tak? Nie myśląc tak naprawdę w ogóle o tym, że mogliby te pieniądze zainwestować, że mogliby coś z tym zrobić innego. A dlaczego o tym się nie myśli? No bo nikt wcześniej takiej osobie tego nie powiedział. Nikt wcześniej takiej osobie nie uświadomił tego, że ona może inaczej te pieniądze e, spożytkować. Bo każdy jej wcześniej gadał, aby kupowała rzeczy, aby pracowała na etacie do emerytury, tak? To jest oczywiście niesamowicie głupim myśleniem. No i teraz kwestia jest tego typu. Ostatnio też mówiłem o kwestii brania złych kredytów, czyli kredyty właśnie na jakieś wycieczki, na jakieś rzeczy, na jakieś nieprzydatne tak naprawdę rzeczy, które dają chwilowe szczęście, a później się okazuje, że no, kredyt trzeba spłacić dziesięć, dwadzieścia, sto tysięcy, a nie ma z czego. Tak więc e, to jest też kolejna sprawa, na której już oczywiście mówiłem w, z jednym w poprzednich materiałów. I widzisz, wybór zawsze należy do Ciebie. Nawet to ostatnio, ostatnio takiego posta dałem na, na Facebooku. Wybór zawsze należy do Ciebie, tak? Żyjemy na tym świecie, e, mamy wpojone pewne rzeczy do głowy i tak po prostu od, urodze- od urodzenia, w trakcie szkoły, w trakcie po prostu rodzice tak samo mają na to wpływ ogromny, co nam mówią, co możemy, czego nie możemy, co jest dobre, co jest złe, praca na etacie, czy biznes i tak dalej, i tak dalej, tak? Bo nikt nam w życiu praktycznie nie mówi o ryzyku, tylko każdy nam zawsze mówi o tym, żeby bać się tego ryzyka, żeby nie ryzykować, e, spokojnie, etat, bezpieczeństwo, tak? To jest złudne, to jest po prostu chore. No i tak, widzicie, kwestia wyboru, kwestia podjęcia decyzji. Daję sobie spokój na przykład z tym i z tym i z tym, co by mnie kosztowało na przykład piętnaście dwadzieścia tysięcy, a te pieniądze, te środki wrzucam w coś, co mi będą robić pieniądze. Tak? To jest oczywiście każdego indywidualna sprawa, ale ten mój znajomy to podjął. Podjął tą decyzję i ja jestem z tego powodu naprawdę mega dumny, mega zadowolony z niego, ponieważ wiem, że on doświadczy czegoś więcej, że wiem, że on teraz otworzył głowę na coś więcej i wiem, że on może w tym momencie zyskać dużo, dużo więcej, niż jakby pojechał teraz na te wakacje. Bo <clears throat> może być tak, że on za rok pojedzie sobie na te wakacje bez problemu, bez tak naprawdę żadnego gdzieś tam ubytku wielkiego finansowego, ponieważ wypracuje sobie taką kwotę, zrobi sobie taką robotę w biznesie, że po prostu <laughs> będzie sobie mógł na takie wakacje latać trzy cztery razy w roku bez problemu. O to właśnie chodzi, tak? Przekładamy jedno na drugie, czyli nie robimy czegoś, co jest w tym momencie tak naprawdę niepotrzebne, a skupiamy się na czymś, co no, może nam dać długoterminowo o wiele, wiele więcej. No to jest taki e, krótki, wtorkowy materiał o tym, jak to właśnie wygląda. Dzięki wielkie, Łukasz, za, e, za rozmowę i naprawdę e, jestem pełen podziwu, że podjąłeś taką, a nie inną decyzję i mam nadzieję, że teraz będziesz podejmował kolejne kroki, decyzje, działania, dzięki którym Twoje rezultaty, Twoje wyniki będą o wiele, wiele większe, będą, będziesz zarabiał konkretne pieniądze. I każdemu z Was oczywiście też to, tego życzę, aby nie rzucać się na chwilowe, krótkotrwałe jakieś tam szczęścia yy, przez rzeczy, które kupujecie, tylko bardziej na długoterminowe tematy, na długoterminowość, na pasywne zarabianie, zarabianie pieniędzy, po prostu robienie biznesu, tworzenie, edukację, rozwój osobisty. To, co jest podstawą. Mam nadzieję, że to wideo dało Ci trochę do myślenia. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i słyszymy się na następnym materiale. Na razie, cześć, trzymaj się, hej!